No to teraz Święto Miasta drugiego lipca, siedemset pięćdziesiąte szóste urodziny miasta, które w tym roku będą odbywać się na Placu Grunwaldzkim. Choćby z tego względu, że jak doskonale wiecie, szanowni państwo, na Placu Grunwaldzkim znajduje się dzwon pokoju i uderzenie w ten dzwon, później odegranie hejnału miasta. Będzie to początek takiego prawdziwie rodzinnego pikniku. Nazwaliśmy to Święto Urodziny Miasta Festiwal Kataryniarzy. To hasło festiwal jest troszeczkę nad wyraz, z tego względu, że taki prawdziwy festiwal, taki ogromny już festiwal Kataryniarzy chcielibyśmy, chcielibyśmy, aby odbył się w przyszłym roku w naszym mieście, a w tym roku będzie to jakby pokazanie tego, jakie kataryniarze mają możliwości. Pojawi się ich kilka z różnych państw, jak tu jest pięknie w tym materiale napisane. Na pewno będą to kataryniarze z Niemiec, bodajże z Belgii i Holandii. Jeszcze czekamy na jedno potwierdzenie z Austrii. Zatem myślę, że to będzie taka fajna wycieczka nie tylko pod względem tej specyfiki tej muzyki, ale także będzie to wycieczka międzynarodowa, ponieważ przypuszczam, że kataryniarze zagrają utwory znane w krajach, z których pochodzą. Rozpoczniemy, tak jak powiedziałam, o godzinie dwunastej. Później przedstawią nam się katarynki. Pan Przemysław Predygier będzie prowadzącym tę imprezę. Jest to pan, który przygotowuje te festiwale w całej Polsce. On do nas, on do nas też przyjeżdża. Zagra dla nas Gorzowska Orkiestra Dęta, ponieważ Gorzowska Orkiestra Dęta to taki nasz sztandarowy okręt Miejskiego Centrum Kultury. Myślę, że doskonale gorzowianom znany. Choć czasami gorzowianie też czują pewien niedosyt tej muzyki w bardzo takim lekkim repertuarze, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jako że Katarynki, to przygrywać nam będzie również kapela retro, szanowni państwo, więc będzie to taka różnorodność, trochę przeniesiemy się w zupełnie inny świat, świat bardzo magiczny. I chcemy właśnie, właśnie dlatego chcemy, żeby to był taki piknik bardzo, bardzo rodzinny, żebyśmy te urodziny miasta spędzali rodzinnie. To jest wtorek, więc dzień pracy, ale zważywszy na to, że są wakacje, to liczymy na bardzo dużą ilość młodych ludzi, dzieci, rodziców, dziadków. Dla nich będzie specjalna wata cukrowa, jakieś stoiska gastronomiczne. No i to, co też ważne, tego dnia będziemy też mogli pomóc, dlatego że imprezę tę organizujemy razem z Fundacją Mam Marzenie. Pani Monika Piaskowska miała być dzisiaj z nami tutaj, ale niestety obowiązki ją zatrzymały w pracy. Będziemy zbierać dla młodego gorzowianina, bardzo ciężko chorego, osiemnastolatka, który bardzo chce wyjechać do Barcelony. Z tego co wiem od pani Moniki Piaskowskiej, już naprawdę niewiele zostało do uzbierania, więc liczymy na to, że podczas tego festynu do tych puszek Wyląduje odpowie- w tych puszkach wyląduje odpowiednia ilość pieniędzy, która pomoże wysłać fundacji jej marzyciela do Barcelony. To właśnie fundacja przygotowuje program dla dzieci, czyli to będzie oczywiście tradycyjne, uwielbiane przez dzieciaki malowanie twarzy. No i będą też dmuchańce, wiem, z tego co wiemy, w dużej ilości i to podobno takie, jakich w Gorzowie jeszcze nie było. Zatem sądzę, że te cztery godziny, które mamy dla Państwa przygotowane, to też cztery godziny z tego względu, że nie wiemy, jaka będzie pogoda, tak? Jeżeli będzie ogromny upał, to cztery godziny na placu Grunwaldzkim, który jest mocno nasłoneczniony, to jest długi czas. Jeżeli będzie padać, no to tym bardziej, bo z kolei nie jesteśmy w stanie zapewnić pełnego zadaszenia placu Grunwaldzkiego. Ale sądzę, że będą to cztery pełne, takie, takie bardzo satysfakcjonujące dla gorzowian. No a dla tych z Państwa, którzy będą musieli być w pracy w tym czasie, nie będą mogli zobaczyć Katarynek na placu Grunwaldzkim, przygotowaliśmy niespodziankę w postaci tego, że brzydko mówiąc, rozstawimy te katarynki w różnych punktach miasta, e, więc będą grać w Parku Róż, przy Studni Czarownic, na bulwarze i na Starym Rynku, a to odbywać się będzie o godzinie osiemnastej.